Za pomoc więźniom była kara śmierci. Wszyscy się bali.
Tu były ogródki działkowe mieszkańców tych bloków. Tam zaraz były druty obozu.
Auschwitz miał być czysto niemieckie miasto.
Tu w ogóle nikt nie mieszkał koło obozu. Wszyscy byli wysiedleni.
Tam bez ostrzeżenia mógł każdy zostać zastrzelony.
Była taka Wanda, dziewczyna młoda.
Panie Marianie, może pan sobie mnie przypomni z tego zdjęcia, że ja tak wyglądałam wtedy.
Ona, ta Wanda, potrafiła przed świętami paczkę. Zapytała się SS-mana, czy może nam podać.
Bardzo się cieszę, że pan sobie teraz <laughs> przypomniał o mnie.
Polacy w Oświęcimiu bardzo dużo pomagali.
Tylko to potajemnie wszystko szło.
Zostawiliśmy chleb i uciekaliśmy w nogi i nas się za nami kurzyło.
Bo przecież wszędzie byli Niemcy.
Pod te druty w ziemniakach się czołgałam i tam pod tą budką nie widział mnie, to rzucałam tym więźniom jedzenie z naszego działkowego ogrodu.
No to nocą tylko pod kamienie się podkładało, że żywność oni sobie tam rano wyciągali.
Zobaczył mnie SS-man, jak ja ten chleb tam kładę i od razu wziął mnie wraz z więźniami do obozu.
Panie Marianie, pan może nie pamięta, jak wyglądał ten młyn, więc ja go panu dzisiaj tutaj odtwarzam.
Z jednej strony były baraki i z drugiej strony baraki, druty.
Czy pan sobie przypomni, w którym z tych baraków pan cierpiał?
Matka niesła w poduszce dziecko, takie maluśkie. Wyrwał SS-man za te nóżki, jak strzelił o ścianę, to ino mózg się rozleciał.
Wszystko pozamykane. Nic nie ma. Nie ma życia, nie ma ludzi. Te wspomnienia to są strasznie trudne. Nie mogę tego przeżyć.